Cześć, jestem Zenek. O, cześć, cześć. A ty gdzie uciekasz, co, paniusiu, co, co, co? No i tak można sobie pogadać. Już mogę ich zabić, okej. <laughs> Oj.
She was beautiful.
She was. Until that porco defiled her. I wish he'd just killed her. I wish he'd just killed la mia amata. People who saw her grow up cheered when he spat on her. Smiles on their faces when her neck...
I understand.
How can you? My Livia was innocent.
I have lost family to the rope, to treachery.
Il Carnefice watches from his home on the hill above. He threatens to hang me if I cut her rope.
Zabij cel ukrytym ostrzem, okej.
When you are ready, take her down. I will deal with Il Carnefice.
Oto ukryte ostrze w ruch i lecimy. Znaczy, ukryte ostrze w dłoni. <laughs> Co? Tak, i tutaj możemy dokonać pierwszego zabójstwa przez
Nice nowadays.
Uh, not my best, but it's hard to make art with poor materials.
yy, śmierć skóry. To byś na niego skoczył, chłopie, nie? Nie na tego głąbie! Ja pierdzielę.
Yeah, you didn't think this through.
Czemu nie kontratakuj?
Tell me if you need to rest. <laughs> uh,
No, no, kontratakuj! Młocie mały.
which limb shall I take first, huh? Maybe I will start with that pretty.
Requiescat in pace.
O, no, to był taki mini-boss. <laughs> Hehe. Run for the life! Dobra, teraz musimy uciec z obszaru, pozostając re-, e, anonimowym. Reanimowanym chciałem powiedzieć. <laughs> O, skrzynia. Tak, i w skrzyniach w końcu nie bę-, będą bardzo potrzebne teraz skrzynie właśnie. Widzicie? Na przykład teraz dostałem kadzidło. E, i można po prostu z tych, e, w tych skrzyniach znaleźć rozmaite przedmioty, na przykład pom-, od pomidorów do coraz to bardziej wartościowszych przedmiotów. Można je albo sprzedać w sklepie, albo,
Stop running! Your fate is sealed!
e, albo po prostu można wykonać z-, zadanie kupców dzięki nim. E, i odblokują nam się wtedy różne nowe przedmioty. Ja nigdy nie sz-, e, nie umiałem znaleźć tych wszystkich przedmiotów.
Hey, Desmond. I don't know if you're looking for something from sixteen, but last time scanning in Eagle Vision seemed to help.
Czemu on się świeci? Aha, bo tu jest Herold. Temu Heroldów możemy sobie z-, Wow! Możemy sobie zmniejszyć, yy, rozgłos. Tak, i szczerze wam powiem, nigdy nie widziałem tych, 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 tego, co nam chciał przekazać obiekt szesnaście. To będzie ciekawe, zobaczmy. I czemu on tam nie chce wskoczyć? Aha, możemy stąd. Hmm. Tutaj? Aha, to ja ten tutaj mogłem ten. I co? Aha!
Takie buty. Wow.
You dropped out of the grid. Where were you?
Not sure. Some kind of fragmented memory?
Maybe you should stop.
I'm good. I want to keep going.
Grupa pierwsza.
Loading.
Nie! Władając, nie hańbili się pracą, a rządzili z wysoko. Z wysoka. What the fuck? Nie wiem, to tutaj coś, ktoś pracuje. Tu nic nie robią. Tu coś pracują. Nie mam pojęcia. Wychodzimy stąd. Ale tutaj mamy dziesięć plików, które możemy wow, blokować potem. O, właśnie o tych flagach mówiłem wtedy, co możemy tutaj znaleźć zamiast piór. Yy, sto dziesięć flag Borgiów. Może sto dziesięć, sto jeden.
I'll wipe that smirk off your face, Cannon.
Hehe. Dobra. Um, I na tym bym zakończył dzisiejszy let's play. E, gdyż mm, trwało zbyt długo według mnie. Bo już godzinkę chyba. Gdzieś tak. Tak z widokiem na... na... na chmury. E, żegnam się z wami. E, no i... O właśnie, tam jest jeszcze Neptun. Jeszcze pokażę wam Neptuna. Coś się tutaj... Tak... Tak świś, świr, świszczyło, tak świszczało. Wow! Co to miało być? Tak, z widokiem... Może to zasłonimy? Z widokiem na, <laughs> na Neptuna. E, żegnam was. E, no i cóż, do następnego razu. Cześć.